Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj kolejne pozycje, kolejne nowości, które chciałem Wam pokazać. I pierwszą z nich jest jeden tytuł, który ukazał się teraz w listopadzie, jeżeli mówimy o wydawnictwo Timof Comics, ale w sumie jest to zrozumiałe, bo na festiwalu tych pozycji naprawdę miał chyba gdzieś koło dziesięciu, więc teraz zrobił troszeczkę odbój, ale mimo wszystko jest bardzo fajny tytuł. I mówimy tutaj o drugiej części Krocząca we mgle, o podtytule Chimery. Stefan Fehr odpowiada za tą pozycję. Będziecie go kojarzyć z takich tytułów jak Skóra z tysiąca bestii czy Wszędzie biały. Ten pierwszy tytuł, nie ukrywam, że jest moim ulubionym i ogólnie styl, jaki prezentuje Stefan Fehr, jest naprawdę fajny, baśniowy, taki wręcz bym powiedział malowniczy i tego się nie da ukryć. Nieważne jaka historia, on zawsze dobrze się prezentuje i może nie będzie moim jednym z ulubionych artystów, ale na pewno tym, którego styl zawsze mi będzie odpowiadał i zawsze będzie podobał. Natomiast Krocząca we mgle jest to druga część. Pierwszą oczywiście znajdziecie u mnie, więc nie będę się rozwodził, natomiast powiem, że kontynuujemy wątki z tego, co widzieliśmy w wcześniejszym materiale, gdzie nasza główna bohaterka Ogrzyca właśnie ruszyła w tą mgłę. Właśnie to tam będzie się dowiadywać czegoś o sobie, bo jednak jeżeli ktoś wyglądający zupełnie inaczej, a będzie jeszcze inaczej wyglądać, taka mała podpowiedź w tym tomie, bo nastąpiły pewne zmiany wizualne, mieszka z kimś, kto w ogóle nie pasuje do tego, jak ona sama wygląda, jest to zastanawiające i wiele, naprawdę wiele odpowiedzi dostaniemy. Nie wszystkie, bo będzie kolejny tom, co jest bardzo dobrą wiadomością, natomiast tutaj możemy bardziej zauważyć, mam wrażenie, niż w tomie pierwszym, że ten świat baśni, magii, takiego fantasy łączy się z gatunkiem S F. Dosłownie, tutaj pojawiają się jeszcze bardziej postacie z innego wymiaru w ogóle. No, coś na zasadzie, wręcz bym powiedział, jakieś pierwsze skojarzenie robotów, ale to też jest mylne. Akcja naprawdę gna do przodu, choć na początku poznajemy coś zupełnie innego i to nie jest przypadkowy zabieg, choć on na początku mnie zaskoczył. Fajnie to wygląda, kiedy dostajemy coś, co jest nawiązaniem do, ja bym powiedział, Kapitana Planety i łączeniu się tych kilku pierścieni, z których on właśnie powstawał. I to nie jeden taki smaczek, który wyłapałem w tym tomie jest jeszcze przynajmniej jeden. Może o nim wspomnę na któryś, na którymś ze swoich kanałów społecznościowych, ale mówię, fajnie to wszystko dalej się rozwija. Akcja gna do przodu, tak jak mówiłem, ale czasami potrafi zwolnić, pokazując świat nawet troszeczkę taki współczesny, bo jest wątek związany z telewizją, w pewnym sensie tak, jest wątek pokazywania zupełnie innych krajobrazów, takich bardziej przyziemnych i nam znanych. To wszystko fajnie daje taki, no mówiąc najprościej, miszmasz, który sprawdza się świetnie i nie ukrywam, że ten gatunek, ta forma prezencji tej całej historii naprawdę przypadła mi do gustu. Nawet znajdziemy tutaj miejsce na humor, ale też i na pewne inne elementy historii, jakie się pojawiły, więc naprawdę to wszystko ze sobą jest bardzo fajnie złączone i ja czekam na kolejny tom, który będzie prawdopodobnie zwieńczeniem tej całej historii. Natomiast jak się prezentuje tytuł wewnątrz, oczywiście zaraz Wam pokażę, więc wstrzymajcie się, ale w międzyczasie zapraszam na kolejny. Drugi komiks, jaki Wam chcę przedstawić, jest to też kontynuacja i też drugi tom, ale w tym wypadku to będzie zakończenie serii i uwierzcie mi, sam tytuł może budzić w sumie jakieś kontrowersje, nie zmienia to jednak faktu, że jest to naprawdę ciekawa i bardzo mroczna opowieść. Deviant, drugi tom od wydawnictwa Shock Comics, który jest tutaj napisany, opowieść świąteczna w ogóle, bo też tak to powinniśmy nazwać. Dzieje się to właśnie w takim czasie, w takiej scenerii. James Tynion czwarty i Joshua Hixson odpowiadają za ten tytuł. Hicksona będziemy kojarzyli, z tego co pamiętam dobrze, z jednej z pierwszych pozycji, jaką wydało wydawnictwo Lost in Time. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba tak było. Też mroczny, klimatyczny horror, trochę, trochę taki związany z Lovecraftem, et cetera, et cetera się tam czasami doszukuje. Tutaj ten horror jest zupełnie inny, ale warto wspomnieć nazwisko Jamesona Tyniona czwartego, który naprawdę robi całkiem niezłe scenariusze, nie tylko z Batmanem. Natomiast księga druga, tak jak mówię, Devianta, zdecydowanie jest lepsza. Powiem szczerze, że pierwszy tom był spoko, fajnie się to czytało, fajna historia. Oczywiście odsyłam Was do tego materiału, znajdziecie go na pewno gdzieś u mnie na kanale. Natomiast drugi tom jeszcze bardziej to rozwija. Po wydarzeniach właśnie z tomu pierwszego, kiedy nasz bohater, to już może nie będzie taki wielki spoiler, trafia do więzienia. Jego partner, tak, mówimy tu o związku homoseksualnym, jego partner stawia wszystko na jedną kartę i chce udowodnić, że to nie on jest tym e, zabójcą, tym człowiekiem, który morduje i w sposób wręcz bym powiedział naprawdę bardzo brutalny, choć może i świąteczny, przyozdabia swoje ofiary zwykłymi świecidełkami, które wieszamy na choince. Taki, taka mała informacja dla Was. Ale to, co później się dzieje, jak to wszystko się rozwija, kiedy on wchodzi w taką trochę kooperację z jednym z agentów F B I, też bardzo ciekawą osobą, zaczyna się dziać naprawdę wiele. Zaczyna się prowadzić dochodzenie i trochę taki cykający zegar, który gdzieś mamy z tyłu głowy, że naprawdę zostało niewiele czasu, aby skazać jego chłopaka, jego partnera. Czy słusznie, czy nie, czy to on jest na pewno tym dewiantem. Powiem Wam, że akcja naprawdę przyspiesza, jest brutalnie, czasami zaskakująco, ale i też ciekawie fabularnie. Kurde, mówię, pierwszy tom nie zrobił na mnie takiego wrażenia jak drugi. Drugi w ogóle podniósł dewianta to troszeczkę większej rangi komiksu, naprawdę dobrego. A zaskoczenie w pewnym sensie mnie zaskoczyło, zaskoczenie zaskoczyło, ale fajnie to wyszło, naprawdę fajnie i pokazane są te motywy tego właśnie tytułowego zabójcy, tego psychola. Naprawdę świetna seria, choć pierwszy tom jeszcze tego nie pokazuje, dopiero w drugim poznajemy jej taką no, zajebistość. Więc cóż, no pokażę Wam też, jak wygląda i ta pozycja. Cóż, no nie przedłużajmy tego. Jedziemy z tematem dalej. Dobrze, jesteśmy już na stoliku i zobaczmy, jak prezentuje się wspominany przeze mnie tytuł. Pierwsza pozycja Stefan Feld i Krocząca we mgle, tom drugi Chimery. Twarda oprawa oczywiście, jak w przypadku tomu pierwszego, tak prezentuje się grzbiet oraz tył okładki. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych cena okładkowa. Opis dla Was. I zajrzyjmy w środku. W środku, tak jak wspomniałem, to co możemy znać z tomu pierwszego. I ja, tak jak powiedziałem, ten styl mi bardzo odpowiada. Jest taki baśniowy, malowniczy, ciekawie dobierane kolory, lekka pastelowość bym powiedział i w pewnym sensie, jak zauważymy, w sporej części komiksu dominuje ten odcień różu, który dodaje jeszcze bardziej e, takiego jednak z jednej strony cukierkowości, ale też troszeczkę i tajemniczości. Więc myślę, że fani artysty nie będą zawiedzeni, natomiast jeżeli dla kogoś jest to kontakt po raz pierwszy z tym artystą, myślę, że też podejdziecie do tego w sposób taki, gdzie przekona Was do tego, aby ten komiks nabyć. Fajnym zabiegiem jest to, że mamy też tutaj oczywiście dodatkowo szkicownik, który Wam teraz prezentuję. Tego typu dodatki w komiksach zawsze są fajnym bonusem i ja lubię, kiedy coś takiego się pojawia. Więc widzicie, jest tego całkiem, całkiem sporo. Także tak prezentuje się ta pozycja, a teraz przejdźmy do kolejnej. A tak prezentuje nam się Deviant, czyli druga pozycja. Jest to format zeszytowy w miękkiej oprawie, bez skrzydełek.
Tak wygląda grzbiet, oczywiście z logiem Shock Comics i tak się prezentuje tył. Cena okładkowa siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, taka dość oryginalna. Możecie sobie zobaczyć opis, jak to wszystko się prezentuje i naprawdę jego wychwalanie właśnie w tym szczególnie drugim tomie jest jak najbardziej na miejscu. Pokazuje dopiero teraz naprawdę swoje prawdziwe oblicze w tym pozytywnym sensie, ten taki kunszt. Zobaczcie w ogóle, jak śmiesznie wyglądają tutaj, gdzieniegdzie właśnie pojawiają się takie strony jeszcze bardziej z przybliżoną twarzą Mikołaja i to, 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 to naprawdę wyszło świetnie. Same rysunki tutaj w tym drugim tomie mam wrażenie, jakby prezentowały się jeszcze lepiej i jeszcze bardziej oddawały klimat tego wszystkiego. Ten mrok, te prowadzenie dochodzeń, te zagadki, te, te emocje, które nam tutaj towarzyszą, też związane właśnie jedna ze scen z tą maską, którą Dewiant nosi. Poznajemy troszeczkę jej podłoże, ale też umysł naszego no, zabójcy, który siedzi w więzieniu i czy on faktycznie, będąc tam już pięćdziesiąt lat, został słusznie osądzony. Naprawdę dzieje się tutaj dużo i to, w jaki sposób ta historia została poprowadzona, czym dalej w las, czym bardziej to wszystko gdzieś tam się rozwija, to mogę wam powiedzieć, że jest tylko lepiej. I jeżeli miałbym powiedzieć, jak rozdzielić na te dwa tomy to, co tutaj jest z tym związane, to powiem wam śmiało. Tutaj bym powiedział, że dwadzieścia pięć procent tej zarąbistości jest w pierwszym tomie tylko, a te siedemdziesiąt pięć procent w drugim. I to jest rewelacja. Tutaj kilka takich dodatkowych grafik jeszcze, które zostały zawarte. To je wam pokazuję. No i oczywiście opis troszeczkę odnośnie naszych autorów. Więc tak się prezentują tytuły. Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Kliknijcie subskrypcję gdzieś tutaj po prawej stronie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. No i przy okazji, gdybyście chcieli wesprzeć moją twórczość, będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. Póki co dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, cześć.